Czy pan słuchał Łucji Śliwy?
Tak, słuchałem. Ale ją pamiętam jeszcze, jak występowała z Robertem Lewandowskim. To było w latach sześćdziesiątych. Na telewizji. Bodajże to było w niedzielę wieczór. To taka młoda dziewczyna jeszcze była. Chyba była na studiach w tym czasie. To tyle, co mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Życzymy Pani zdrowia, powodzenia w życiu osobistym oraz błogosławieństwa Bożego na każdy dzień. I liczymy, że usłyszymy Panią wkrótce na antenie radiowej. Zawsze może Pani liczyć na nasze poparcie. Zawsze może Pani liczyć na nasze poparcie. Kochamy Panią i tęsknimy za Pani głosem. Wierni słuchacze. Dołączamy do tych podziękowań naszą modlitwę przez koronkę do miłosierdzia Bożego. Niech Pan mi to schowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie.
Mam nadzieję, że my tu właśnie zebraliśmy się po to, żeby żegnać panią Łucję i, i oczywiście, żeby jej podziękować za pomoc, za wszystko to, co zrobiła dla nas, za to, jak nas uświadamiała i politycznie, i, i historycznie, i jak być tutaj na obcej ziemi dobrym patriotą, Polakiem. Wszystko to lekcje historii w jej radiu. Popatrzmy nawet w tej chwili, to, to może brzydko za, zabrzmi, że proszę, bez pani Łucji, jak nas jest mało. No, no ale taka jest prawda. Pani Łucja miała tylu słuchaczy i jeden drugiemu przekazywał, nawet jeśli nie słuchał. No popatrzmy, jak nas mało jest. Wiemy, że dużo, dużo, dużo więcej ludzi wspiera panią Łucję i w modlitwie, i w myślach przez te ostatnie dwa tygodnie, tylko że po prostu brak, um, brak przekazu. No, wiemy, że radiowcy dzisiaj są tacy, jacy są. Ciężko jest o takich jak, jak pani Łucja, która oddawała, nie tylko poświęcała swój czas, ale wkładała w to wszystko serce. I wiemy, bo wiemy, co przez ostatnie kilka lat się działo, że odbierano reklamy, zaszczuwano. Wiemy, że kolesiostwo <laughs> nawet z radia to robiło. Poszczególni ludzie, znajomi niektórych przyjeżdżających, promujących się tu kiedyś posłów, których, którym pomogła. No może to nie czas na, na, na wypominanie tego, chociaż my wszyscy słuchacze wiemy, że od, od kilku lat działo się źle. Te przerwy, wyłączanie mikrofonu, najwyższe stawki dla pani Łucji, a dla innych radiowców patrzyło się przez palce. Najwyraźniej komuś przeszkadzała. Myślę, że w tej decyzji, jaką podjęła, tak szybko i spontanicznie, dopomogli jej, dopomogło jej właśnie grono z, z radia, bo nikt tak naprawdę nie wstawiał się. Zazdrość, uważam, że to jest najgorsza, najgorsza cecha, najgorsza, najgorszy grzech, bo z zazdrości wszystko się może zrodzić.
A dlatego chciałam tak powiedzieć, myślę, że, że Miłosz też to powie, dlaczego pod P N A, bo nieraz to pytanie padało, jak, jak żeśmy się z ludźmi kontaktowali, dlaczego pod P N A? Dlatego pod P N A, bo P N A to kiedyś miało naprawdę wartość, Związek Narodowy Polski. Pan, mieliśmy wspaniałych prezesów Polonii Amerykańskiej. No to niestety prezes Moskal, wcześniej pan, pan prezes Mazewski i, i, i wielu innych. To, to byli prawdziwi patrioci, to byli ludzie z prawdziwej polskiej, lub pochodzenia polskiego, lub pochodzili z prawdziwej polskiej inteligencji. To był zaszczyt uczestniczyć w jakichkolwiek uroczystościach w ich towarzystwie, czy przemaszerować przez, na paradzie trzeciego maja. I dlatego pod P N A, bo pani Łucja właśnie tutaj stawiała swoje pierwsze kroki. Wiemy, że pracowała tutaj w, przez jakiś czas w biurze, nie wiem dokładnie co robiła, później w radio, w telewizji z, z Lewandowskim, ale radio, kiedy otworzyła trzydzieści jeden lat temu, to był P N A, to był zupełnie inny poziom. To byli inni ludzie. Tutaj w cały ten, no, można powiedzieć, bank, cała ta spółka powstała dzięki wspaniałym patriotom, którzy o, chcieli, żeby Polacy w Stanach Zjednoczonych byli o, odbierani jako poważni ludzie, którzy mają swoją władzę, mają finanse, mają wsparcie w polityce. I popatrzmy, co się stało przez ostatnie lata. To wszystko zostało zniszczone. Większość z nas tutaj, którzy się zgromadziliśmy, należało przez ostatnie lata do Kongresu Polonii Amerykańskiej. Chcieliśmy ratować ten kongres za wszelką cenę. Chcieliśmy wprowadzać nowych członków. Za bzdury, za głupoty zawieszano nas lub, lub wyrzucano z kongresu, nie pozwalano zabierać głosu. No przede wszystkim prawda im przeszkadzała. No teraz y, widzimy, że w radiu czternaście dziewięćdziesiąt dzieje się źle. Od, włączamy radio i co jest? Albo muzyka y, jakaś dyskotekowa czy rozrywkowa lub jakieś, jacyś D J-e. Nie ubliżam nikomu, każdy ma, każdy ma prawo y, swój czas antenowy wykupić na co chce, ale uważam, że Czego tam brakuje? No to właśnie takiego głosu, mocnego stanowiska, kręgosłupu, jak miała pani Łucja. A tego nie ma i, i, i miejmy nadzieję, że pani Łucja w te progi już nie zawita, bo jest dużo więcej innych rozgłośni radiowych, w których mogłaby wykupić czas antenowy i my w tym jej pomożemy. Na pewno znajdą się reklamy. Tutaj to są po prostu, ja nazywam tych ludzi, którzy prowadzą radio tutaj, to są sprzedawcy, zwykli sprzedawcy um, reklam. Co oni potrafią? Niektórzy nawet nie potrafią dobrze przeczytać wiadomości. Wiadomości ze Stanów Zjednoczonych są niepełne, nierzetelne. Także prosimy panią Łucję, jeśli nas usłyszy, żeby wróciła może na inne fale, bo myślę, że byłoby wielkim poniżeniem, gdyby wróciła na czternaście dziewięćdziesiąt i nie mamy zaufania do tych ludzi tutaj, prawda? Wiemy, o co im chodziło, nie, nie uważamy, że trzeba ich wspierać, wręcz przeciwnie. Szkoda tylko, że niszczą wszystko, cały dorobek bohaterów, ojców niepodległości i, i wszystkich innych, którzy tutaj przed wojną i po wojnie dotarli. To jest hańba, ale chcielibyśmy bardzo panią Łucję prosić, żeby wróciła na antenę, ponieważ my w tej chwili czujemy się osieroceni. Wiemy, że są różne audycje, ale tak naprawdę no, gdzie możemy otrzymać to, co otrzymywaliśmy przez te całe lata od pani Łucji, plus właśnie ten nieugięty kręgosłup, prawda? Nigdy nie dała się ani kupić, ani zastraszyć. A wiemy, że inni byli wcześniej po lewej stronie, teraz szybko są po prawej stronie lub są po środku, w zależności kto rządzi. Pani Łucja miała za, ma zawsze swoje zdanie i ma kręgosłup i za to ją cenimy i po prostu prosimy Pani Łucjo, czekamy na Pani powrót. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, Aniu, bardzo za Twoje piękne przemówienie. Teraz poprosimy pana Arkadiusza Cimocha, naszego lidera prawicy.
Nazywam się Arkadiusz Cimoch, jestem przewodniczącym koła Chicago Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Ja może zacznę od takiej prywatnej, e, od takiej prywaty, bo miałem okazję poznać e, panią Łucję osobiście, bywałem tam e, gościem i także przyjeżdżałem z, chociażby z Leszkiem Żebrowskim czy panem Stanisławem Michalkiewiczem. E, też miałem tutaj kontakt z innymi radiowcami w Chicago e, i tutaj na tym tle pani Łucja wypada zupełnie inaczej. To jest osoba o wielkiej kulturze słowa, o Jakby zakorzeniona w tym kodzie kulturowym polskim. Natomiast, no, jak sami pewnie Państwo wiecie, w tych, w innych tych redakcjach posługują się knajackim językiem, prywatnie oczywiście, poza anteną. To są zupełnie inni ludzie, którzy, tak jak na przykład my tutaj zbieramy się, żeby odmówić koronkę do Bożego Miłosierdzia, oni mają nas w pogardzie, bo, bo słyszałem takie, słyszałem takie opinie, dla nich my właśnie, no katolicy, jesteśmy takim uosobieniem tego ciemnogrodu polskiego, a oni postępowcy. Właśnie tutaj, jak mówiła moja przedmówczyni, prawda, pani Ania, że oni zawsze się, oni zawsze trzymają z władzą, jak to, jak śpiewał Jacek Kaczmarski, tak, że sąsiad zawsze trzyma z władzą i to są właśnie tacy ludzie. A pani Łucja o precyzyjnych, prawda, poglądach konserwatywnych, też padały do niej zarzuty, że może zbyt stanowcza czasami na antenie. Ja uważam, że to dobrze, dlatego że to jest, był jej autorski program i, i ona miała prawo decydować o jego profilu. Jeżeli się komuś nie podoba, to nie musi dzwonić, nie musi dyskutować. Nie było to przecież w ramach żadnej instytucji. Yy, więc to jest no, naprawdę osoba dużego formatu i wielka szkoda byłaby dla Polonii, gdyby rzeczywiście ta przygoda z radiem się zakończyła. My co prawda tutaj nasze środowisko, my z kolegami tyle lat nie słuchaliśmy co państwo, ale, ale na ty, no wystarczająco długo, żeby przekonać się właśnie o uczciwości i rzetelności dziennikarskiej, jaką prezentowała pani Łucja. To jest właśnie też bardzo ciekawe, że te, te dwa obozy takie w Polsce, można powiedzieć, te dwie orientacje polityczne, które ścierają się od Magdalenki, od Okrągłego Stołu, to w tej chwili pani Łucja stała się i jednego obozu wrogiem, i drugiego, dlatego że jest obiektywna w swoich opiniach, bo myślę, że kieruje się takim imperatywem, że dla niej dobro Polski, polskie sprawy są najważniejsze. Jeżeli obóz dzisiejszej władzy rządzącej wymagał jakiejś krytyki, czy konstruktywnej krytyki, jakichś uwag, to o tym mówiła, to też się wielu nie podobało, stąd, prawda, też ucinanie reklam, e, chociażby przez tych, których uznawaliśmy za ludzi prawicy, czy za tych, którzy chcą dobra Polski. A tutaj widzimy no takie partyjniactwo. Nie można utożsamiać, partia nie jest synonimem Polski ani narodu, bo po tej i po innej partii, po, przed, przed tą i, i po tej partii była Polska i jest i będzie, także no nie, nie można do tego tak podchodzić. I myślę, że pani Łucja też właśnie no, tutaj jakby wykazująca się y, dużym potencjałem umysłowym to wszystko rozumiała. Jeżeli chodzi o te, e, właśnie o, to, o ten pretekst do tego, czy, czy, czy taką w konsekwencji tego, że pani Łucja, e, mam nadzieję, zawiesza tylko swoją działalność, no to wiadomo, że jakaś niewidzialna ręka, prawda, przerywa, e, przerywa audycję. No nikogo za rękę niewidzialną nie można złapać, ale to technicznie wykonać to jest, e, z tego co mówią specjaliści, jest to banalne.
powodować takie usterki. Ja mam nadzieję i tutaj też, co, co mówili przedmówcy, że, że pani Łucja po prostu jeszcze zagości na, na, na falach innego radia. Myślę, że my powinniśmy tutaj zebrani, chociaż jest nas mało właśnie z uwagi na to, że te informacje nie przypływają, chociaż dzisiaj na przykład na Twitterze, gdy informowałem o tym, to też były głosy wsparcia z Teksasu Polaków, którzy mówią, że to jest jedyna audycja, której słuchają, której słuchali dotychczas, ale nie przyjeżdżają też z uwagi na to, że tutaj te zamieszki w Chicago, więc myślę, że to też pewnie miało jakiś wpływ, bo myślę, że ludzie w Stanach Zjednoczonych, zresztą mam znajomych we Francji, którzy na internecie też słuchali pani Łucji i uważam, że to my moglibyśmy wejść z taką inicjatywą po prostu, żeby wspierać co miesiąc panią Łucję i na takiej zasadzie, jak działają, prawda, niezależne telewizje internetowe w Polsce. Przecież to jest spokojnie do ogarnięcia. Załóż, można teraz przez PayPal czy przez gotówkę, obojętnie, jest to do ogarnięcia, spokojnie można to zorganizować, wtedy nie bylibyśmy, czy w tym sensie pani Łucja, a my jako słuchacze nie bylibyśmy na niczyjej łasce i to, to jest naprawdę e, wszystko do załatwienia, no, trzeba spokojnie dać pani Łucji e, czas oczywiście na przemyślenie tego wszystkiego, ale myślę, że to taka propozycja, którą zaaprobują tutaj wszyscy zebrani, wszyscy słuchacze pani Łucji. I tutaj jeszcze też chciałbym tak no, prywatnie, znaczy w tym sensie w imieniu naszej organizacji z tego miejsca podziękować pani Łucji, bo obok Radia Maryja, tutaj oczywiście radio o innym profilu, ale obok Radia, Mar- Radia Maryja, które też nas wspierało od początku, pani Łucja też jakby dała nam kredyt zaufania, gdy rozpoczynaliśmy naszą działalność. Brała też, y, angażowała się w nagłaśnianie protestu przeciwko cztery cztery siedem. Dzięki temu wtedy, dzięki Państwa hojności, bo chyba większość z Państwa była na tym proteście, e, zakupiliśmy między innymi właśnie ten sprzęt nagłaśniający, ale dołożyła też wielką cegiełkę do tego, że nasza kwesta coroczna pod tytułem Polacy w Chicago, Polakom na Kresach odnosi sukces ogromny, bo co roku zbieramy więcej. W tym roku zebraliśmy ponad dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, z tego co pamiętam. I to przecież bez tego nagłaśniania to się już nie uda, to się nie powiedzie, bo nie będzie głosu Radia Maryja, czy nie będzie głosu pani Łucji, to będzie dużo trudniej. Ponadto nasze wszystkie inicjatywy, jak misja edukacyjna w Polonii w szkołach, gdzie uczymy o żołnierzach wyklętych, czy, czy obchody rocznicy powsta- wybuchu Powstania Warszawskiego, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych i ten bieg tropem wilczym, no to o tym wszystkim informowała pani Łucja i byłoby nam bardzo przykro, gdyby ten głos rozsądku, ten zatroskany, szczery głos rozsądku o Polskę już nie docierał do nas. No i, i, i myślę, że ten program był nie tylko polityczny, ale także społeczno-polityczny, bo tutaj właśnie e, też e, pani wcześniej mówiła, że, że to była też taka m, pomoc realna w życiu po prostu Polaków, w takim zwyczajnej egzystencji, jaką my tutaj prowadzimy na obczyźnie. Także jeszcze raz apel też myślę i do nas, żebyśmy się zmobilizowali i, i finansowo pomyśleli o tym, jak takie przedsięwzięcie pokierować. Dziękuję bardzo.
Pan, pan Miłosz, który do pani Łucji Śliwy dzwoni. No teraz nie mam dokąd dzwonić, bo o takich sytuacjach, że ktoś na przykład potrzebował wózek inwalidzki, powiedział, że potrzebuje, natychmiast ktoś dzwonił i mówił, że właśnie ma na zbyciu, że nie potrzebuje. I w ten sposób pani Łucja Śliwa jest i była, była na pewno na, na antenie tej instytucji, e, naszym ogniwem spajającym wszystkich ze wszystkimi. I robiła to kompletnie nieodpłatnie, kompletnie za darmo, tylko i wyłącznie z dobrej woli i tylko i wyłącznie z miłości bliźniego. Zastanawiam, dlaczego kobieta o takim pokroju nie aspiruje do fotela prezydenckiego, bo ona spokojnie jest indywidualistką, ona nie lubi, żeby ją nadmiernie nachodzić, nadmiernie wydzwaniać do niej. Mam ją osobiście za y, prawdziwego przywódcę Polonii. Ona jest prawdziwym przywódcą Polonii.
Pan słuchał audycji.
No od początku to trzydzieści jeden lat. Pamiętam, to jeszcze te czasy, kiedy ona wcześniej pracowała do Związku Narodowego Polskiego, a później to jak gdyby zostało sprywatyzowane, że każdy, kto prowadził audycję, to robił to na własny rachunek. No i ona była właśnie tą osobą, która pozostała i te dwie godziny już były jej programem, prawda?
dziewiętnaście spotykamy się na pokojowej manifestacji wsparcia dla redaktor pani Łucji Śliwy. Szanowna pani redaktor
A co pan myśli o ostatniej sytuacji? Bo ostatnio Łucja Śliwa napisała na swoim
No,
zebraliśmy się dzisiaj
Facebooku informację.
ja uważam, że jej, że jej cały czas przeszkadzano, wyłączano.
tutaj, aby podziękować pani za to z całego serca za wieloletnią pracę na antenie radiowej na rzecz Polonii Amerykańskiej.
Na, o innym czasie nie było wyłączania, chociaż ona nadawała z domu. No ale po tylu latach uważam, że to było jakieś takie przeszkadzanie i utrudnianie jej.
Zawsze wszyscy oczekiwaliśmy z utęsknieniem na pani audycję radiową.
Gubiła sponsorów, podejrzewam, że była presja na sponsorów, bo na pewno jakieś uzależnienie jest, że jeden jest uzależniony od drugiego, nawet ci sponsorzy, prawda?
Jest pani dla nas członkiem naszej rodziny. W życiu i pracy radiowej kierowała się pani wartościami chrześcijańskimi i głębokimi patriotyzmem.
Ktoś ma koneksję i tak dalej. Także szkoda, że w taki sposób ona zrezygnowała z tego.
Przypominała nam pani zawsze o wydarzeniach historycznych i rocznicach.
Ale na pewno już jej to wszystko zmęczyła się, no szkoda.
Była pani również bardzo wpływową agitatorką na rzecz polskiego prezydenta Andrzeja Dudy, którego reprezentował Adam Kwiatkowski, goszcząc wielokrotnie u pani na antenie radiowej.
Bo człowiek tym żył i, i zestarzał się nawet przy tym. Także ona była najbardziej taka prawicowa i propolska, i pro, proreligijna, prawda? Która kształtowała przez trzydzieści, a nawet dłużej lat, bo wcześniej też tam programy telewizyjne z Lewandowskim, Polonię.
Wspierała pani również innych kandydatów do Sejmu, Senatu Rzeczypospolitej Polskiej.